Witam, nazywam się Mroczny Luzio. To jest pierwszy odcinek audiologa. Więc, co w tym odcinku chcę powiedzieć? Więc, w odcinku będzie co w tym tygodniu. Więc, w tym tygodniu będę robił gameplaya z Winaczkiem z Battlefielda 3 oraz z Ghost Recon Future Soldier, ale to już będę sam. To już będzie single player, więc tam nie będę przechodził post, to nie będzie let's play, to będzie taki gameplay, w którym raz na jakiś czas zrobię jedną misję. Oczywiście będzie nie po kolei, w ogóle to będzie tak. Mogę zacząć pierwszą misję, później szóstą misję mogę wam nagrać i tak dalej. Więc tak to będzie wyglądać. Bo nie chcę się bawić żadnymi na razie let's playami. To jest na razie ciężkie, żeby to tak każdy odcinek obrabiać i tak dalej. No tak. Na razie to chyba tyle, co mam. Chyba mi się wydaje, że więcej mam tego wszystkiego, ale chyba nie. Nie, nie mam. No to tyle będzie. Jak na razie. Jeszcze dzisiaj spróbuję dodać kolejnego audiologa, tylko że teraz taki szybki będzie. Że powiemy z Winaczkiem, jaki program chcę wymyślić, w którym będziemy omawiali gry dobre, stare, słabe, które nam się spodobały, które nie. No, to jest na razie tyle. Więc w tym tygodniu Battlefield 3 z Winaczkiem i Ghost Recon Future Soldier sam na single player. Więc to tyle. Trzymajcie się, cześć. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału oraz polubić go. Zawsze to coś. Dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć. Wow.